Tarnobrzeska Strefa Ekonomiczna ma już 15 lat.
Ktoś przychodzi do Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, to się już nie musi martwić o szereg zezwoleń, podłączeń, mediów. To wszystko zespół pana dyrektora Indyka pilotuje, pomaga.
Było bezpieczniej.
Wakacje 2012 roku praktycznie już za nami. Musimy przyznać, że były one bezpieczniejsze od tych ubiegłorocznych.
Pierwszy dominikański piknik rodzinny.
Chcemy pomóc trochę ojcom dominikanom, bo jest kryzys. Poszło ogrzewanie, trzeba robić remont kapitalny. To są straszne pieniądze.
Paraolimpijczycy wrócili do domu.
Karolina, gratuluję serdecznie.
Siarka drużyną remisów.
I wyrównująca bramka dla naszej drużyny, autorem bramki grający z numerem 8, Bartosz Madeja.
Sławomir Strzałka, dzień dobry, zapraszam na główne wydanie informacji. Ponad 20 tysięcy miejsc pracy i ponad 7-milionowe inwestycje to bilans 15-lecia Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Europark Wisłosan.
Przedstawiciele parlamentu, ministerstw oraz lokalne władze i inwestorzy zjechali w miniony piątek do Baranowa Sandomierskiego, by obchodzić 15. jubileusz Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej powstałej na dawnych terenach Zagłębia Siarkowego. Pierwotnie strefa ta obejmowała 609 hektarów terenów zlokalizowanych w czterech podstrefach: tarnobrzeskiej, stalowowolskiej, staszowskiej i nowodębskiej. Przez 15 lat Tarnobrzeska Specjalna Strefa Ekonomiczna rozrosła się do ponad 1600 hektarów i zlokalizowana jest w 20 podstrefach na terenie 6 województw: podkarpackiego, świętokrzyskiego, mazowieckiego, lubelskiego, dolnośląskiego i podlaskiego. W strefie działa dziś aktywnie 101 przedsiębiorców z rozmaitych branż. Tarnobrzeska Specjalna Strefa Ekonomiczna przyciąga też kapitał zagraniczny.
Wątek chiński, który tak na dobrą sprawę rozwija się w Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej. On w żadnej innej strefie, Państwo macie tutaj dzisiaj na sali przedstawicieli innych stref i żadna inna strefa tym wątkiem chińskim nie może się poszczycić. I w tym właśnie upatruję, że pewne decyzje, ilość tych wyjazdów, my za niedługo będziemy mieli w Stalowej Woli pierwszego inwestora, który będzie inwestorem oficjalnie Oficjalnie z zezwolenia działającym na terenie Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Ja uważam, że Tarnobrzeska Specjalna Strefa Ekonomiczna jest już na tym etapie, że następuje pewna selekcja. My jako kraj nie mamy innej drogi, jak droga otwartej współpracy właśnie z tym rynkiem i chińskim. Ja w tym upatruję, że my mamy cały szereg zarówno terenów, ale i również ciekawych podmiotów, które na tym rynku mogą z powodzeniem, z tym rynkiem mogą z powodzeniem współpracować. A zadanie LiuGong, bo to mam na myśli, który z takim sukcesem został ulokowany w Stalowej Woli, będzie tego najlepszym przykładem. Co do innych inwestorów, oczywiście strefa tarnobrzeska nie jest zamknięta, ona jest otwarta dla każdego inwestora i my z jednakową atencją darzymy małe projekty, jak i duże.
Przez 15 lat w Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej wydano prawie 230 zezwoleń na prowadzenie działalności gospodarczej, a inwestycje przekroczyły 7 milionów złotych. Na terenach strefy pracuje 28 488 osób.
Dzisiaj tak naprawdę najistotniejszy jest odpowiednia kadra przemysłowa, szczególnie na poziomie inżynierskim, i szybkość działania. To nie może być tak, że inwestor przychodzi, a my się zastanawiamy miesiąc, dwa, pół roku, czy jesteśmy mu w stanie coś zaoferować. Jeżeli wyczuwamy gdzieś zapotrzebowanie inwestorów, reagujemy natychmiast. Ale także wyprzedzając pewne trendy. To, co wspomniałem o szkoleniu kadry. Na przykład dzisiaj podejmujemy taki wysiłek specjalnych treningów dla nauczycieli zawodu, którzy będą uczeni we współpracy z naszymi inwestorami strefowymi. I to umożliwi przygotowywanie absolwentów i uczelni, i szkół na poziomie średnim do natychmiastowej pracy w firmach kierowanych przez inwestorów strefowych. I taka świadomość pewności kadry w długiej perspektywie na przykład bardzo, bardzo pomaga w przyciągnięciu inwestorów. Ale także to, że jak ktoś przychodzi do Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, to się już nie musi martwić o szereg zezwoleń, podłączeń, mediów. To wszystko zespół pana dyrektora Indyka pilotuje, pomaga w załatwieniu.
Przed Tarnobrzeskim Sądem Okręgowym rozpoczął się proces 6 członków zbrojnego gangu, którym prokuratura zarzuca napady z bronią w ręku. Na sali sądowej obowiązują nadzwyczajne środki bezpieczeństwa.
Na ławie oskarżonych o napady na właścicieli kantorów wymiany walut w Stalowej Woli, Krzątce i Staszowie oraz napad na bank zasiadł m.in. 40-letni Tomasz K. z Tarnobrzega, który postanowił współpracować z organami ścigania i przyznać się do szeregu przestępstw. Oskarżony mężczyzna ma nadzieję, że w związku ze współpracą sąd popatrzy na niego przychylnie i w nadzwyczajny sposób złagodzi mu karę. Sąd wysłuchał już wyjaśnień Tomasza K. Kolejna rozprawa w tym procesie została zaplanowana na 2 października.
Policjanci ruchu drogowego podsumowali tegoroczne wakacje i choć na drogach powiatu tarnobrzeskiego nie obyło się bez tragicznych wypadków, tegoroczne wakacje były bezpieczniejsze od poprzednich.
Wakacje 2012 roku praktycznie już za nami. Musimy przyznać, że były one bezpieczniejsze od tych ubiegłorocznych. Niestety w 12 wypadkach drogowych zginęło dwie osoby. Obie ofiary śmiertelne to osoby piesze. 15 osób zostało rannych. Ogółem mieliśmy przyjętych, zgłoszonych 64 kolizje drogowe. Jeżeli chodzi o działalność policjantów, tutaj na wyróżnienie chyba zasługuje fakt, że udaremniliśmy jazdę 106 kierującym w stanie nietrzeźwości. Są to przerażające cyfry. W ciągu 2 miesięcy wychodzi to po kilka osób praktycznie zatrzymanych każdego dnia.
Policjanci, którzy podsumowali już wakacje, ruszyli na drogi, by zadbać teraz głównie o bezpieczeństwo najmłodszych w drodze do szkoły. Tarnobrzeska drogówka zwraca jednak uwagę nie tylko na ruch w okolicach szkół. Szczególną uwagę poświęcają też rowerzystom, którzy nagminnie łamią przepisy ruchu drogowego i na przykład przejeżdżają swoimi jednośladami przez przejścia dla pieszych. Taki niedozwolony manewr kosztuje rowerzystę 100 zł mandatu.
Plagą na naszym mieście na chwilę obecną są bardzo niebezpieczne zachowania rowerzystów polegające na przejeżdżaniu po oznakowanych przejściach dla pieszych. To są sytuacje bardzo niebezpieczne i w ostatnim czasie mieliśmy kilka sytuacji, które skończyły się całe szczęście tylko na siniakach, zadrapaniach i na strachu, ale tak naprawdę w takich sytuacjach o nieszczęście bardzo łatwo. Dlatego ze swojej strony informuję wszystkich tych, którzy niestety takie ryzykowne zachowania podejmują, że policjanci tarnobrzescy wspólnie ze Strażą Miejską będą bardzo konsekwentni w działaniach i w każdy taki ujawniony przypadek będzie zakończony mandatem karnym.
73 lata temu, dokładnie 13 września 1939 roku, zginął porucznik Józef Sarna. W kolejną rocznicę śmierci porucznika na cmentarzu wojskowym odprawiono mszę świętą w jego intencji. W uroczystościach udział wzięli m.in. uczniowie tarnobrzeskich szkół, przedstawiciele lokalnych władz i organizacji kombatanckich.
My tu w Tarnobrzegu możemy powiedzieć, że nasza kampania wrześniowa zawiera się pomiędzy dwiema symbolicznymi datami. Pomiędzy 2 września, kiedy Tarnobrzeg został zbombardowany po raz pierwszy przez niemieckie samoloty, i 13 września, kiedy Na swojej reducie oddał życie dowódca obrony Tarnobrzega, porucznik Józef Sarna. I to właśnie ta data, data symbolicznie pojmowana przez nas, jest pretekstem do spotkań tu właśnie na tym cmentarzu, kiedy spotykamy się wspólnie, zarówno starsze pokolenia, te, które jeszcze pamiętają te okrutne i straszne czasy, jak i pokolenia najmłodsze. I to jest symbol. Symbol nie tylko czci i pamięci o naszych bohaterach, ale także symbol przekazywania informacji, miłości do ojczyzny tym najmłodszym pokoleniom. Dziś najpiękniej możemy uczcić bohaterów przez modlitwę za nich. I właśnie to czynimy od wielu lat, spotykając się z inicjatywy Towarzystwa Przyjaciół Tarnobrzega, z pomocą władz miasta, także młodzieży, zwłaszcza z gimnazjum nr 3 noszącej imię bohaterskiego porucznika Józefa Sarny. Niech nasza wspólna modlitwa za tych bohaterów będzie godnym uczczeniem ich pamięci.
Rozkwitają pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Po raz pierwszy mieszkańcy Tarnobrzega mogli się bawić na dominikańskim pikniku rodzinnym zorganizowanym w minioną niedzielę obok klasztoru Ojców Dominikanów. Pogoda dopisała, humory też, bo atrakcji nie brakowało.
Organizatorami rodzinnej zabawy były osoby od lat charytatywnie działające na rzecz miasta i klasztoru, wśród nich m.in. Bogusław Karbowniczek czy Kazimierz Wiszniowski. Nie zabrakło też radnego Stanisława Uziela, kawalera Orderu Uśmiechu, który wystąpił na pikniku w roli kucharza. Współorganizatorem plenerowej zabawy było Gimnazjum nr 1. Piknik u ojców dominikanów był imprezą charytatywną.
Chcemy pomóc trochę ojcom dominikanom, bo jest kryzys. Poszło ogrzewanie, trzeba robić remont kapitalny. To są straszne pieniądze. My po prostu cen nie górujemy, no na ile kogo stać. Staraliśmy się jak najwięcej rzeczy Załatwić od sponsorów. No niestety jakieś tam koszty też trzeba było ponieść. Atrakcji może aż takich hura nie będzie. Chcemy promować nasze tutaj rodzime zespoły z okolicy, zespoły młodzieżowe. Po prostu nie ściągaliśmy jakichś renomowanych artystów. W każdym razie będzie i do tańca, i do posłuchania, i będzie dobrze. No i tak jak widać na sąsiednich stoiskach artystów też tutaj ludowych naszych miejscowych.
I wszystko to można kupić, co tutaj jest na tych stoiskach, tak?
I tak można kupić. No nie wszystkie rzeczy, bo niektóre akurat na u rzeźbiarza to są jego takie, że on tego nie sprzeda za żadną cenę. On z tym objechał już, mówi, pół Europy i całą Polskę.
I gdzieś po prostu można podziwiać te dzieła, tak?
Podziwiać, podziwiać. Tak dzisiaj można podziwiać. Zresztą to jest jedna bardzo mała część, no bo nie mamy możliwości, żeby pokazał wszystkiego.
I w tym pikniku każdy może wziąć udział, po prostu przyjść sobie tutaj na ten plac i się dobrze bawić.
Tak, są zabawy sportowe dla dzieci, tam są nagrody, znaczy słodycze, ale są. No i to co mamy, to oferujemy wszystkim.
Dla Tarnobrzeżan zatańczył zespół Fram, śpiewały też gimnazjalistki z Jedynki. Swój koncert przedstawiła także Młodzieżowa Orkiestra Dęta z Chmielowa. Gwiazdą dopołudniowych koncertów była sześcioletnia Julia Tworek, która zaśpiewała piosenkę dla taty do słów Kazimierza Wiszniewskiego. Za chwileczkę na scenie pojawi się wykonawczyni piosenki do słów pana i do muzyki. Proszę nam może powiedzieć troszeczkę więcej na temat.
Pana Józefa S., powiedzmy sobie, prawda? Pana, który zajmuje się pewnymi rzeczami związanymi z zakładem karnym, więc dlatego pozdrawiamy go serdecznie i cieszymy się bardzo, że właśnie taka tematyka w ujęciu tego pana została podjęta. Tym bardziej to nie jest jego już pierwsza produkcja muzyczna. Swego czasu była pieśń czy piosenka, którą wykonywali więźniowie też do jego melodii. A dzisiaj występuje pani Julia Tworek z mamusią i z tatusiem, bo piosenka jest dla tatusia. Przyznam się, że jeszcze nie znam tatusia, tylko rozmawiałem z nim w telefonie. Bardzo ciekawy jestem na to spotkanie.
Tatusiu, posłuchaj proszę, to ja poznaję twój nieśmiało puka do serca, melodię serdecznych słów. Tatusiu, posłuchaj proszę, to ja poznaję
Piknik trwał do wieczora i zgromadził setki mieszkańców miasta.
Już po raz 13 Tarnobrzeg gościć będzie mistrzów satyry i bluesa. W sobotę kolejna edycja Satyr Bluesa, festiwalu, którego głównym organizatorem i pomysłodawcą jest Wiktor Czura, autor karykatur jazzowo-bluesowych i grafik, prezes Stowarzyszenia OKO, czyli Ochrony Kultury Oryginalnej.
Tegoroczny Satyr Blues rozpocznie się tradycyjnie już w sobotę o godzinie 15 w Tarnobrzeskim Domu Kultury wernisażem prac znakomitych artystów, którymi w tym roku będą Wacław Potoczek, Jacek Kawa, Szymon Szczęśniak, Wojtek Siudeja, Aleksander Tiwodar, Darek Pietrzak i Krzysztof Szafraniec. Część koncertową rozpocznie Piotr Restecki, zaś koncert finałowy zagra Michael Lee Firkins. Nie zabraknie też gwiazd polskiego kabaretu. Patronat honorowy nad imprezą objął prezydent Tarnobrzega Norbert Mastalerz, zaś patronat medialny przypadł w udziale magazynowi Gitarzysta.
Paraolimpijczycy z Tarnobrzega Karolina Pęk i Jacek Czech gościli wczoraj u prezydenta miasta. Prezydent zaprosił sportowców do budynku Urzędu Miasta, gdzie pogratulował znakomitych występów. Dorobek tarnobrzeskich paraolimpijczyków w Londynie to brązowy medal w drużynie wywalczony przez młodziutką tenisistkę stołową IKS-u Jezioro Tarnobrzeg Karolinę Pęk. Mniej szczęścia miał pływak Integracji Tarnobrzeg Jacek Czech. Tarnobrzeżanin jechał do Londynu po medale. Niestety rywale okazali się za mocni. Sympatyczny pływak nie musi się jednak swoich występów w Londynie wstydzić. 2 czwarte miejsca i 1 piąte to także znakomite wyniki. Karolina i Jacek otrzymali od prezydenta listy gratulacyjne i drobne upominki, a później podzielili się swoimi wrażeniami z tej wspaniałej imprezy. Gdy Karolina Pęk przebywała jeszcze w Londynie, jej koledzy klubowi wzięli udział w corocznym turnieju tenisa stołowego Top 10 i Tetratop Tarnobrzeg 2012. Turniej tradycyjnie miał silną obsadę. Do naszego miasta przyjechała cała krajowa czołówka niepełnosprawnych tenisistów stołowych, z którymi rywalizowało 6 zawodników IKS-u Jezioro Tarnobrzeg.
Zawodnicy tutaj już po raz szósty przyjechali. Gramy dwa turnieje singlowe w kategorii, to znaczy turniej top 10, gdzie grają zawodnicy z klas 3, 4, 5 na wózkach. Ci bardziej sprawniejsi, i drugi turniej Tetratop, gdzie grają zawodnicy z klas startowych 1, 2. Ci mniej sprawni, którzy również bandażują, przymocowują rakietkę do dłoni. I jest trzeci turniej Open, czyli wszystkie wózki i tutaj wygrywa najlepszy zawodnik turnieju.
Turniej tradycyjnie miał silną obsadę. Do naszego miasta przyjechała cała krajowa czołówka niepełnosprawnych tenisistów stołowych, z którymi rywalizowało 6 zawodników IKS-u Jezioro Tarnobrzeg.
W turnieju Top 10 fantastycznie spisali się Krzysztof Żyłka i Maciej Nalepka. Zawodnicy IKS-u zajęli dwa pierwsze miejsca, a o tym, który z nich wygra tegoroczną edycję, a który zajmie drugie miejsce, zadecydował ostatni mecz w grupie. Długo wydawało się, że po zwycięstwo sięgnie Maciej Nalepka, który prowadził już 2-0. Trzy kolejne sety padły jednak łupem walecznego Żyłki, który dzięki temu wygrał turniej w kategorii top.
Ostatnio przegrywałem z nim na topie rok temu i na treningach, ale dzisiaj naprawdę nieco czułem, że forma jest, bo z Rafałem z Lisem się też rozegrałem w półfinale i tutaj z nim wygrałem 3-1 i no dzisiaj naprawdę, dzisiaj dobrze się gra.
W rywalizacji mniej sprawnych zawodników wygrał Tomasz Jakimczuk ze Startu Zielona Góra, drugi był Rafał Czuper ze Startu Białystok, a trzeci Rajmund Zięba z IKS-u Jezioro Tarnobrzeg.
Trochę napięcia, trochę nerwów, no ale teraz radość z wygranej. Moje sportowe plany na przyszłość to kwalifikacja na Mistrzostwa Świata w Pekinie w 2014 i klasyfikacja na Paraolimpiadę w Rio.
W turnieju Open wygrał wielokrotny mistrz Polski Rafał Lis ze Startu Szansy Gdańsk. Piłkarze Siarki Tarnobrzeg w szóstej kolejce drugiej ligi tylko zremisowali z Concordią Elbląg. Beniaminek postawił trudne warunki i punkt w Tarnobrzegu wywalczył jak najbardziej zasłużenie. Goście nie przyjechali do Tarnobrzega bronić bezbramkowego remisu i rozpoczęli mecz bez kompleksów, odważnie i ofensywnie, dlatego mecz mógł się podobać. W 20 minucie Janusz Chynowski dał się ubiec Mateuszowi Bogdanowiczowi, który chwilę później dokładnie dograł do Mateusza Szmyta, a ten pokonał bezradnego Kamila Beszczyńskiego. Nie najlepiej grający gospodarze mogli wyrównać w 30 minucie. Prawym skrzydłem pobiegł Jarosław Piątkowski i zacentrował w pole karne. Dośrodkowanie okazało się odrobinę za mocne i Tomasz Wolan nie zdążył przeciąć lotu piłki głową. Minutę później był już remis. Na strzał spoza pola karnego zdecydował się Bartosz Madeja. Piłka wylądowała tuż przy słupku i zatrzepotała w siatce. Nie minęło kolejne 60 sekund, a goście mogli ponownie wyjść na prowadzenie. Kolejnego błędu tarnobrzeskiej defensywy nie wykorzystał najlepszy strzelec Concordii, Łukasz Nadolny. Coraz lepiej grająca Siarka w pierwszej połowie przeprowadziła jeszcze dwa groźne ataki. Najpierw Piątkowski uderzył z powietrza, ale Hieronim Zoch był na posterunku. Minutę później bliscy pokonania bramkarza Concordii byli Konrad Stępień i Łukasz Cichos. Pierwsza połowa zakończyła się remisem 1-1, choć wcale nie musiała. W 45 minucie kapitalnie z rzutu wolnego uderzył Radosław Stępień, jeden z najlepszych piłkarzy na boisku, trafił w spojenie słupka i poprzeczki.
W drugiej połowie mecz nie był już tak ciekawym widowiskiem. Siarka poprawiła grę w defensywie, ale miała kłopoty z wypracowaniem sobie sytuacji strzeleckich. Najlepszych nie wykorzystali rezerwowi, którzy pojawili się na boisku w drugiej połowie. W 78 minucie zmierzającą do siatki piłkę po strzale Mateusza Jańca wybił jeden z obrońców Concordii. W 90 minucie z trudnej pozycji z niewielkiej odległości nie trafił do bramki ruchliwy Adrian Gębalski i mecz zakończył się sprawiedliwym podziałem punktów.
Myślę, że generalnie szczególnie ze stworzonych sytuacji, z przebiegu gry, również myślę, że remis sprawiedliwy. Ja na pewno z tego ten wynik szanuję i przyjmuję go z zadowoleniem.
Tak jak punkt w Radomiu mimo wszystko cieszył, tak na pewno z tego punktu satysfakcji nie mamy. Nie ukrywam, że bardzo chcieliśmy ten mecz wygrać. Dzisiaj nam nie wyszło.
To już czwarty remis Siarki w tym sezonie. W siódmej kolejce nasi piłkarze zagrają na wyjeździe z wiceliderem Wisłą Puławy. Łukasz Cichos i Kamil Beszczyński, dwaj drugoligowi piłkarze Siarki Tarnobrzeg, poprowadzili trening piłkarski z uczniami szkoły podstawowej nr 3.
Tak naprawdę nie mogliśmy wszystkiego zrealizować, co tam sobie założyliśmy, bo nie znaliśmy tak naprawdę grupy, co oni umieją i tak dalej, także to była jakaś tam namiastka, tak na wstępie tam powiedziałem, jakiegoś tam treningu. Aczkolwiek zamiar był taki, że doskonale prowadzenia i uderzenia wewnętrzną częścią stopy. No myślę, że to jest ogromna przyjemność pracować z takimi małymi dziećmi, zresztą nawet przychodząc tutaj, to był jeden z moich takich pomysłów wraz z trenerem, żeby czymś takim się zająć i wspaniała zabawa.
Jesteśmy miastem, w którym wiele się dzieje w kwestii sportu, w tym przypadku piłki nożnej, ale przecież mamy, pamiętajmy, koszykówkę, tenis stołowy, siatkówkę, pływanie i chodzi o to, żeby jak największe grono młodych tarnobrzeżan zachęcić do czynnego uprawiania sportu. Wierzę w to głęboko, że powoli, powoli era szlęczenia, mówiąc w cudzysłowie, przed komputerami, przed monitorami, przed laptopami powoli dla młodzieży zacznie przemijać i mając tak bogatą infrastrukturę, jaką posiadamy, bo nowoczesny stadion, kompleks boisk na Zwierzyńcu, nad którym na pewno w tej kadencji będziemy się pochylać, żeby przeprowadzić drobne renowacje, bodaj 8 boisk ze sztuczną nawierzchnią, euroboisko, boiska syntetyczne, koło 15 hal widowiskowo-sportowych i sal gimnastycznych, więc naprawdę mamy infrastrukturę sportową, którą wiele miast może nam pozazdrościć.
Mamy dwóch nowych trenerów w klubie, czyli Łukasza Cichosa i Kamila Beszczyńskiego. Rozpoczynają oni nabór do tych najmłodszych grup, które rozpoczynają treningi w naszym klubie.
Najpierw odwiedziliśmy szkołę podstawową tutaj numer 3. Chłopcy zaprezentowali taki pokazowy trening, czyli to, co mniej więcej robi się na zajęciach takich stricte piłkarskich z chłopcami tego rocznika. Następnie będziemy odwiedzać kolejne szkoły w naszym mieście. Ideą tego jest właśnie propagowanie aktywnego trybu życia, odejścia od tych telewizorów, komputerów, rozpoczęcie zajęć treningowych w sekcji piłki nożnej naszego klubu.
Zaczynamy już, ja w piątek w Orliku nad Wisłą o 17:30 zaczyna się pierwszy trening i spotkanie z rodzicami, na które serdecznie zapraszam. Wszystkie roczniki 2002 i młodsi.
Wtorkowa wizyta piłkarzy była pierwszym, ale nie ostatnim tego typu spotkaniem z uczniami tarnobrzeskich szkół. Co tydzień podopieczni Michała Szymczaka będą odwiedzać jedną z tarnobrzeskich placówek oświatowych. Wkrótce spotkania z uczniami szkół rozpoczną także koszykarze Jeziora Tarnobrzeg, a także mistrzynie Polski, tenisistki stołowe KTS-u Zamek Tarnobrzeg.
Panowie, humorek jest?
Mnóstwo emocji i wrażeń dostarczył środowy turniej piłki nożnej placówek opiekuńczo-wychowawczych. Ten skutecznie wykonany rzut karny zadecydował o tym, że okazały puchar za wygranie drugiej edycji turnieju piłkarskiego placówek opiekuńczo-wychowawczych trafił do rąk reprezentantów Domu Dziecka w Tarnobrzegu. Współgospodarze turnieju w pokonanym polu zostawili drużyny z placówek i domów dziecka ze Stalowej Woli, Nowej Sarzyny, Krakowa, Sanoka, Radoczy, Łopuszki Małej, Łoniowa i Skopania. To właśnie pracownicy tej ostatniej placówki wspólnie z kolegami i koleżankami z Domu Dziecka w Tarnobrzegu byli organizatorami całej zabawy.
W tamtym roku wyglądało w ten sposób, że z koordynatorem dzisiejszego turnieju Krzysiem Cieślą i z Robertem Chmielem postanowiliśmy, że coś zagramy takiego innego w piłkę nożną, coś co lubimy wszyscy, nie? Udało nam się zaprosić paręnaście ekip, przerosły to nasze oczekiwania, bo przyjechało aż 15. Ale było fajnie, było zabawnie i w ogóle naprawdę fajna, super zabawa i to nas tak naprawdę zobowiązało i zmusiło do tego, żeby organizować drugi, czego nie żałuję. Bardzo dużo ciężkiej pracy, ale warto, zabawa jest fajna.
Dodatkowego prestiżu imprezie dodała obecność bramkarza drugoligowej Siarki Tarnobrzeg Łukasza Ćwiczaka, który gościnnie wystąpił w zespole Domu Dziecka w Skopaniu.
Mamy w regulaminie przepis na to, że mogą grać zawodowcy. Dzisiaj mamy jednego zawodowca w drużynie ze Skopania gra bramkarz Siarki Ćwiczak, także na razie ma zerowe konto, także na razie idzie na mistrza.
W zeszłym roku mieliśmy przyjemność grać wspólnie z Chyną, pospolicie u nas w Tarnobrzegu nazywanym. W tym roku niestety sprawy osobiste, gdzieś tam jego i natłok obowiązków związanych z trenerką, jak gdyby wyeliminowały go z tej rozgrywki, ale znalazł godnego siebie zastępcę.
Akurat tak się złożyło, że Dzisiaj miałem dzień wolny, więc przyjechałem tutaj do chłopaków zagrać z nimi taki turniej, więc świetna zabawa jak na razie.
Bramkarz tarnobrzeskiej Siarki, choć robił wszystko, co w jego mocy, nie pomógł swojej drużynie dostać się do strefy medalowej. Współgospodarze turnieju mieli kłopoty ze zdobywaniem bramek i ostatecznie zakończyli turniej na 7. miejscu. Ćwiczak pokonany został dopiero w czwartym meczu przez zawodnika ze Stalowej Woli, Patryka Głowale.
Na pewno radość jest ze strzelenia bramki. No nie no, prosty zwód i po prostu pokonałem bramkarza.
To właśnie Patryk i jego koledzy prezentowali się w turnieju najsolidniej. W finale zespół Domu Dziecka ze Stalowej Woli był faworytem, musiał jednak uznać wyższość lepiej wykonujących rzuty karne reprezentantów Domu Dziecka w Tarnobrzegu. Najniższe miejsce na podium zajęła reprezentacja Domu Dziecka w Nowej Sarzynie. Turniej rozegrany na boiskach treningowych klubu sportowego Siarka był doskonałą okazją do integracji dzieci, które z różnych powodów nie mogą wychowywać się w rodzinach. Oprócz pucharów, dyplomów i medali dla najlepszych przewidziano atrakcyjne nagrody. Na boisku walki więc nie brakowało.
Mieliśmy założenie, że no oczywiście byliśmy faworytami tych zawodów, w tamtym roku drugie miejsce, graliśmy w finale, przegraliśmy niestety w karnych. No i mieliśmy nadzieję, że te dwa mecze pójdą nam łatwo oczywiście, no ale no bywa, nie? No 2 razy 0-0, mamy 2 punkty zaledwie, ale mamy jeszcze parę meczy, no i myślę, że będzie dobrze.
Bardzo dobrze, jak na razie wszystko wygraliśmy. Jesteśmy dobrej myśli, żeby wygrać.
Po niemal sześciogodzinnej zabawie z Tarnobrzega nikt nie wyjechał z pustymi rękami. Puchary, medale i nagrody rzeczowe wręczali sponsorzy, wśród których nie zabrakło prezydenta Tarnobrzega, starosty tarnobrzeskiego, przedstawicieli posła Mirosława Pluty i burmistrza Baranowa Sandomierskiego. Przyznano również nagrody indywidualne. Królem strzelców został Daniel Fornal z Nowej Sarzyny. Kończymy dzisiejsze wydanie informacji. Dziękuję za uwagę, życzę spokojnego weekendu i do zobaczenia.